Można by pomyśleć, że człowiek święty wszystko wie i nikogo o nic nie musi pytać. Okazuje się, że życie wcale nie jest takie proste i oczywiste. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Kolejne nasze spotkanie ze Słowem na dobranoc, czwartkowe Słowo na dobranoc, a skoro czwartkowe, to oczywiście święty Franciszek z Asyżu. Jesteśmy w drugiej części pierwszej biografii świętego Franciszka, napisanej przez Tomasza z Celano. Tydzień temu słyszeliśmy taki ogólny zarys tego, co w tej drugiej części będzie omawiane, a są to ostatnie dwa lata życia świętego Franciszka. Ostatnie dwa lata bardzo intensywne i wydawałoby się, że no już święty Franciszek jest na drodze świętości, już wszystko wie, już, już rozpoznał wolę Pana Boga. Okazuje się, że rozpoznawszy wolę Pana Boga, nieustannie trzeba ją poznawać. To nie jest tak, że już raz na zawsze wszystko się wie i już człowiek ma taką absolutną pewność, że wszystko, co robi, podoba się Panu Bogu. Wręcz przeciwnie, święty Franciszek nieustannie poszukiwał zrozumienia tego, jaka jest wola Boga wobec, wobec niego. Robił to na różne sposoby, oczywiście na osobistej modlitwie, na kontemplacji. Szukał pomocy u innych ludzi, żeby mu podpowiadali, co ma zrobić, jak ma żyć, co ma w sobie poprawić, żeby bardziej podobać się Panu Bogu. No i to, co najważniejsze, zasłuchiwał się w Słowo Boże. I o tym w dzisiejszym Słowie na dobranoc serdecznie zapraszam do wysłuchania kolejnej części biografii świętego Franciszka. Pewnego czasu błogosławiony i czcigodny ojciec Franciszek pozostawił świeckie rzesze, które codziennie bardzo pobożnie zbiegały się, by go słuchać i widzieć, i udał się na miejsce spokojne i samotne. Chciał tam obcować z Bogiem i oczyścić się z pyłu, jaki był przywarł doń na skutek przebywania z ludźmi. Miał zwyczaj, że powierzony sobie czas dzielił, by zasłużyć na łaskę. Według tego, jak uważał za stosowne, inny czas poświęcał na rzecz bliźnich, a inny trawił na kontemplacji w świętym odosobnieniu. Wziął ze sobą kilku takich towarzyszy, którzy lepiej od innych znali jego święty sposób postępowania, iżby chronili go od zbiegowiska i natłoku ludzi, i by we wszystkim kochali i strzegli jego spokoju. Po niejakim czasie pobytu tamże, za pomocą ciągłej i częstej kontemplacji w niewymowny sposób dostąpił poufałości przebywania z Bogiem.
Wtedy zapragnął poznać, co z niego czy w nim bardziej podoba się, czy mogłoby się podobać wiekuistemu królowi. Bardzo pilnie badał i z największą pobożnością usiłował dociec, w jaki sposób, na jakiej drodze, czy w jakim pragnieniu mógłby jeszcze doskonalej przylgnąć do Pana Boga według rady i życzenia Jego woli. Taka była jego największa filozofia. Takie największe pragnienie płonęło w nim zawsze, póki życia, żeby dowiadywać się od prostaczków, od mądrych, od doskonałych i niedoskonałych o sposób, w jaki mógłby kroczyć drogą prawdy i osiągnąć wysoki, zamierzony cel. Był najdoskonalszym z doskonałych, ale doskonałości swej przeczył, a uważał się za całkiem niedoskonałego. Doświadczał bowiem i widział, jak słodki, rozkoszny i dobry jest Bóg Izraela dla tych, którzy mają prawe serce, szukają Go w czystej prostocie i w prawdziwej czystości. Odczuwał wlaną słodycz i rozkosz rzadko komu dawaną, tchnioną z góry. Zmuszała go ona do całkowitego zapomnienia o sobie. Napełniony tak wielką radością, chciał na wszystkie sposoby przejść w całości tam, gdzie, wychodząc z siebie, po części już był wkroczył. Jako człowiek mający Ducha Bożego, gotów był cierpieć wszystkie uciski ducha i znosić wszystkie udręki ciała, byle tylko otrzymać zapewnienie, że spełni się w nim miłosiernie wola Ojca Niebieskiego. Dlatego pewnego dnia przystąpił do świętego ołtarza, który był zbudowany w pustelni, w jakiej przebywał, i wziąwszy księgę Ewangelii, ze czcią położył ją na ołtarzu. Leżąc na ziemi w modlitwie, nie mniej sercem niż ciałem, błagał w pokornej prośbie, ażeby miłościwy Bóg, Ojciec zmiłowań i Bóg wszelkiej pociechy, raczył mu okazać swoją wolę. I żeby móc doskonale wypełnić to, co niegdyś po prostu i zbożnie rozpoczął, gorąco upraszał o wskazówkę, co powinien czynić od razu za pierwszym otwarciem księgi. Mianowicie kierował się tu duchem świętych i najbardziej doskonałych mężów, o których czytamy, że powodowani zbożnym pragnieniem świętości czynili coś takiego. Powstawszy z modlitwy w duchu pokory i sercem skruszonym, umocnił się znakiem Krzyża Świętego, wziął księgę z ołtarza i otworzył ją ze czcią i bojaźnią. Stało się, że gdy otworzył księgę, natrafił najpierw na mękę Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wieściło mu to, że będzie cierpiał udrękę.
Ale żeby wykluczyć podejrzenie, iż mogło się to stać przypadkiem, otworzył księgę drugi raz i trzeci. Znalazł tekst ten sam lub podobny. Wtedy pełen Ducha Bożego zrozumiał, że trzeba, aby wszedł do Królestwa Bożego przez liczne utrapienia, przez liczne uciski i przez liczne walki. Wszakże jako bardzo mężny rycerz nie przeraził się grożącymi walkami, ani nie upadł na duchu z powodu potrzeby prowadzenia bojów pańskich w obozach tego świata. Nie obawiał się, że ulegnie wrogowi, skoro nie ustępował sobie samemu, kiedy przez długi czas mozolił się ponad ludzkie siły. Zaprawdę, był pełen zapału i choć w poprzednich wiekach miał kogoś, kto dążył do takiego samego celu, to jednak nikt nie przewyższał go potęgą pragnienia. Łatwiej mu bowiem przychodziło wykonywać doskonałe czyny, aniżeli o nich mówić. Zawsze większą doskonałość upatrywał w świętych czynach, niż w słowach, które nie tworzą dobra, a tylko je oznaczają. Dlatego pozostał nieugięty i radosny, a w sercu swym śpiewał i sobie, i Bogu. Ze względu na to, że cieszył się z małych rzeczy, stał się godny większego objawienia. Wierny w małym, nad wieloma jest postawiony. Niezwykłą tęsknotę miał święty Franciszek. Usiłował nieustannie dociec, w jaki sposób, na jakiej drodze, czy jakim pragnieniem mógłby jeszcze doskonalej przylgnąć do Pana Boga, jak jeszcze doskonalej wypełniać Jego wolę. I choć był przez wielu już postrzegany jako człowiek doskonały, jako człowiek święty, Tomasz z Celano o tym pisze, mówiąc o tym, jak, jak doświadczał słodyczy Pana Boga, jaka wielka łaska została mu, mu dana. I, i jak pisze Tomasz z Celano, używając to jak, jak zwykle genialnej gry słów, był najdoskonalszym z doskonałych, ale doskonałości swej przeczył, a uważał się za całkiem niedoskonałego. Ogromna pokora świętego Franciszka. I to, co mnie jeszcze tutaj bardzo zdumiało i tak bardzo dotknęło, że on też pytał innych ludzi, pytał o radę inne osoby, pytał o opinię wszystkich ludzi, i bogatych, i biednych, i mądrych, i niemądrych, i wykształconych, i prostych. Zależało mu na tym, żeby, żeby jak najwięcej osób mogło mu powiedzieć, a co jeszcze mogę w sobie zmienić. Zobaczcie, taka postawa radykalnie różna od tego, co dzisiaj wiele osób prezentuje, czym żyje wiele osób. Dzisiaj broń Boże komuś zwrócić uwagę. Broń Boże komuś pokazać, że popełnia jakiś błąd. Od razu załamka, od razu depresja, prawda? Od razu no, wielka, wielka krzywda się dzieje, bo ktoś komuś ośmielił się zwrócić uwagę.
A Franciszek właśnie prosił ludzi, prosił prostych, prosił bogatych, prosił ubogich, prosił wykształconych. Co mógłby jeszcze w sobie zmienić? W czym mógłby się jeszcze poprawić? Prawda? W czym jeszcze jest niedoskonały? Co, co, co może w swoim życiu uczynić jeszcze, jeszcze lepiej? To, co chyba tak bardzo charakteryzuje świętego Franciszka, to właśnie to, ta wielka pokora i ta chęć podobania się Panu Bogu i służenia ludziom. Chęć podobania się Panu Bogu i służenia ludziom. I oczywiście tę wolę Bożą on nieustannie poznawał, nieustannie ją rozeznawał i były takie momenty bardzo ważne, które, które nakreślały charakter jego życia. Pamiętamy tę scenę z pierwszego dziełka Tomasza z Celano, kiedy to Franciszek słyszy tę Ewangelię o posłaniu uczniów, mówi, to jest to, czym chcę żyć. I od tego właściwie rozpoczyna się taka droga życia Ewangelią, którą, którą realizuje święty Franciszek. Dzisiaj, dzisiaj słyszeliśmy o jakby takim kolejnym powołaniu, które, które usłyszał święty Franciszek, a tym razem chodzi o powołanie do życia w cierpieniu. Franciszek chciał rozpoznać wolę Boga wobec niego. On już był na drodze nawrócenia, on już był na drodze pokuty, on już był bardzo blisko Pana Boga. Właściwie jest cały czas blisko Pana Boga. Natomiast chce jakby takiego doprecyzowania, co jeszcze, czego Boże jeszcze ode mnie oczekujesz? Już tak żyję, już zostawiłem wszystko, już porzuciłem świat, już żyję Ewangelią, już głoszę pokój całemu światu. Czego jeszcze ode mnie oczekujesz? No i dowiaduje się święty Franciszek, że Pan Bóg jeszcze od niego oczekuje cierpienia. Pierwszy raz otwiera Księgę Ewangelii, opis męki. Drugi raz otwiera, trzeci raz otwiera te same teksty albo podobne. Uświadamia sobie święty Franciszek, że jego droga do szczęścia to droga przez, przez udręki, przez cierpienie, przez mękę. Przyjmuje to. Przyjmuje to, bo wie, że jest to droga, którą przewidział dla niego Pan Bóg. Jest to droga, której oczekuje od niego Pan Bóg. Bierze to, bierze to, można powiedzieć, z wielką radością. Bierze tę ofertę z wielką radością. Wyśpiewuje Bogu, wyśpiewuje sobie, stara się być doskonały w najmniejszych szczegółach, w najmniejszych rzeczach i zostaje za to nagrodzony, bo kto jest wierny w małych rzeczach, nad wielkimi jest postawiony. Jeszcze jest jedna rzecz, która tak bardzo mnie w tym wszystkim tak bardzo dotknęła, zafascynowała, urzekła i świadczy też o niezwykłej mądrości świętego Franciszka. To, to było na samym początku dzisiejszego opowiadania, a mianowicie, że Franciszek dzielił czas. Dzielił czas na przebywanie z ludźmi, dzielił czas na przebywanie z Panem Bogiem. I kiedy już rzeczywiście ten czas przebywania z ludźmi, no, trzeba było kończyć, no bo, no bo pewno ludzie nie daliby mu spokoju. Podobną rzecz przeżywali apostołowie.
To, to bodajże w minioną sobotę był ten tekst w Ewangelii, kiedy tylu ludzi przychodziło do, do uczniów, tylu ludzi przychodzili do Jezusa, że uczniowie nawet nie mieli czasu na posiłek i Jezus mówi do nich: idźcie wy osobno, nieco odpocznijcie. Franciszek też miał taką praktykę. Kiedy już, kiedy już tych ludzi było za dużo, a pewno, pewno <laughs> non-stop do niego przychodzili i non-stop chcieliby z nim rozmawiać, kiedy już czuł, że, że potrzeba czasu na modlitwę, wtedy brał swoich braci, którzy pilnowali jego spokoju. Bardzo ciekawa rzecz. Franciszek szedł na, na miejsce odosobnienia. Franciszek wtedy oddawał się modlitwie, kontemplacji, wchodził w taką osobistą relację z Panem Bogiem, bardzo intymną, bardzo głęboką, bardzo zażyłą, jak słyszeliśmy, a bracia pilnowali jego spokoju. Mądry podział czasu. Jest czas na bycie z ludźmi, jest czas na odpoczynek, jest czas na pracę, ale jest też czas na modlitwę. I jak ktoś zachowa porządek, to porządek zachowa jego. Franciszek ten porządek zachował i to była jego też, można powiedzieć, droga, jego forma dążenia do, do świętości, do doskonałości. Tego możemy się od Franciszka uczyć oczywiście i niech nam Franciszek, święty Franciszek wyprasza tę łaskę. Ja oczywiście też zapraszam na wieczorną modlitwę. Teraz jest ten czas naszej wieczornej modlitwy, modlitwy na zakończenie dnia. Bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście jak ktoś chce nas wesprzeć, to bardzo, bardzo prosimy. Tutaj na dole pojawił się właśnie adres strony internetowej, gdzie można kliknąć zakładkę Wesprzyj i resztę już przeczytacie. Dziękuję Wam za Waszą obecność. Życzę dobrego, spokojnego wieczoru. A tak jak powiedziałem, kto jeszcze na wieczorną modlitwę, to serdecznie zapraszam. Z Panem Bogiem, pokój i dobro.